Centrum europejskie bardzo szybko się oddala od Polski, czy od Rosji, od całej Europy Wschodniej. Od gdzieś od lat 40. pewnie, czy nawet trochę wcześniej XIX wieku i Rosja znajduje się już bez wątpienia na europejskich peryferiach. Królestwo Polskie jest kawałkiem tych rosyjskich peryferiów, pewnie godnym uwagi i atrakcyjnym bardzo dla Rosji, dlatego Rosja bardzo pilnuje tego Królestwa Polskiego, bo jest jedną z najlepiej rozwiniętych dzielnic Rosji, bez wątpienia, znaczy to jest jedna z trzech najlepiej rozwiniętych dzielnic Rosji, a druga albo trzecia gdzieś tam pewnie Petersburg jest najlepiej rozwinięty, a produkt gospodarczy czy produkt krajowy królestwa w tym okresie jest mniej więcej porównywalny z tym, jak wytwarza gubernia moskiewska. Więc to jest w dodatku dzielnica, która jest najbliżej zachodu, tak? Ona jest również z tego powodu atrakcyjna dla Rosji. I pewna reorientacja polityki rosyjskiej wobec Królestwa Polskiego przy okazji odwilży sewastopolskiej i trochę wcześniej nawet, gdzieś od początku lat 50. XIX wieku jest z tym związana. Reorientacja polityki gospodarczej, w tym na przykład zniesienie barier celnych, które wprowadza ziemię Królestwa Polskiego na ścieżkę, na początek ścieżki nowoczesnego rozwoju gospodarczego. To jest pewnie nie bez znaczenia, zwłaszcza nie bez znaczenia będzie później. Czyli jakbyśmy sobie popatrzyli, powiedzmy, na jakieś półwiecze przed wybuchem powstania styczniowego, no to półwiecze jest próbą wyrwania się z perspektywy gospodarczej, jakbyśmy na to popatrzyli, to półwiecze jest próbą wyrwania ziem polskich z peryferii, którą podejmuje Staszic, potem Drucki Lubecki, potem ich następcy i to nie wychodzi. Tak, znaczy konsekwencje tego widać od późnych lat 40., czy tam od połowy lat 40., kiedy cały przemysł zbudowany przez Druckiego Lubeckiego właściwie powoli przestaje istnieć. Królestwo Polskie staje się takim miejscem trochę bez perspektyw. Tak? Znaczy, model gospodarczy królestwa jest modelem, który się wyczerpał. Bardzo odczuwa to najważniejsza pewnie wciąż jeszcze warstwa społeczna, czyli szlachta. Tak, model gospodarki rolnej w folwarku, pomimo że on ulega pewnym ewolucjom, jest modelem, który jest w sensie ekonomicznym na wyczerpaniu. Polski folwark szlachecki jest niekonkurencyjny w stosunku do Zachodu, jest coraz mniej efektywny ekonomicznie, a sobie nie radzi. Tak? To jeżeli patrzymy na powstanie styczniowe, to parę razy już tutaj było powiedziane jako na koniec pewnej epoki, to również w tym sensie jest to koniec pewnej epoki. Tak? Znaczy ten model już jest zupełnie wyczerpany. Tak mi się wydaje. Jeżeli byśmy popatrzyli sobie na inne grupy społeczne, no to mamy chłopów ciągle jeszcze zepchniętych na zupełne peryferia społeczeństwa. Tak? Znaczy, Część z nich jest jeszcze zależna bardzo mocno od szlachty, część mniej bezpośrednio już, ale oni są ciągle jakby wypchnięci poza właściwie obręb życia narodowego. Tak? Oni są wypchnięci poza obręb narodowego rynku, bardzo słabo się posługują pieniądzem. To wszystko, co się dzieje na Zachodzie, co tworzy nowoczesne narody, w Polsce się dzieje wciąż jeszcze w okresie przedpowstaniowym w bardzo ograniczonym stopniu. A i znów, jeżeli patrzymy na powstanie, jeżeli patrzymy na te zmiany związane z powstaniem, no to one są ważne również z tego powodu. Tak? Powstanie to jest faktyczny początek włączania chłopów w sensie ekonomicznym w naród. Tak? Znaczy a to jest dosyć kluczowe, jakby żeby zrozumieć później liczne procesy społeczno-ekonomiczne, to jest bardzo ważny proces, ja zaraz o tym jeszcze powiem. A więcej. I jeszcze dwie warstwy społeczne, które są dosyć istotne tutaj. Polskie mieszczaństwo w coraz bardziej dynamiczny sposób zaczyna się przekształcać w nowoczesną burżuazję. A tutaj dość istotną rolę odgrywa kilka czynników. Po pierwsze, bliskie związki z państwem pewnej grupy polskich nowo powstających burżuła nowoczesnych. Tak? Znaczy to wielkie, wielkie fortuny w Królestwie Polskim gdzieś do początku lat 50. powstają przede wszystkim przez efektywne korzystanie z zasobów publicznych. Tak robią Łubieńscy przy okazji Banku Polskiego, czy przy okazji zaangażowania jednoczesnego w swoje prywatne inwestycje i w zarządzanie Bankiem Polskim. Tak robi Kronenberg, dość ważna postać potem w Powstaniu Styczniowym też, tak, który całą swoją fortunę, znaczy początki jego fortuny pochodzą z trochę wcześniejszego okresu, ale cała wielka fortuna Kronenberga powstaje dzięki udatnemu korzystaniu z relacjami z państwem, z nabywaniem monopolii i tak dalej. Od lat 50., czy nawet wcześniej trochę, ale od lat 50. w rosnącym natężeniu pojawia się w Polsce taka biznesowa imigracja, której głównym celem nie jest integracja z polskim społeczeństwem, ale zarabianie tutaj pieniędzy. Tak? To jest w dużym stopniu to jest imigracja niemiecka i duża część, oprócz tych kapitałów, które powstają w relacjach pomiędzy prywatnymi przedsiębiorcami a państwem, a tu jeszcze można trochę wcześniejszego okresu wymienić Steinkellera, można by Koniara wymienić, no tam jest taka grupa ludzi. To druga grupa majątków, które powstają, to są majątki, które powstają dzięki temu, że tutaj się osiedlają przedsiębiorcy przede wszystkim z Niemiec, inwestują. Część z nich też inwestuje, zwłaszcza starsze pokolenie tych przedsiębiorców inwestuje licząc na dobre relacje z państwem. Ci nowi, którzy się pojawiają gdzieś od początku lat 50., już funkcjonują po prostu na coraz szerszym rynku. Oni się pojawiają między innymi dlatego, że otwierają się granice celne pomiędzy Królestwem a Rosją. Królestwo Polskie jest blisko Zachodu relatywnie, ale daje dostęp do całego rosyjskiego rynku. Tutaj przykładem takiego przedsiębiorcy, pewnie najlepszym, w ogóle najbogatszy jest łódzki przedsiębiorca, który się nazywa Scheibler.
Ale jest ich wielu. Są w Łodzi, są w tym, co się dzisiaj nazywa Zagłębiem Dąbrowskim. Także oni są tutaj nie bez znaczenia w tym, jak się kształtuje polska burżuazja, czy zwłaszcza ta wielka burżuazja. I jeszcze jedna grupa społeczna, o której nie można zapominać, która też wtedy mniej więcej zaczyna powstawać, w związku z przyspieszającą, zwłaszcza w związku z przyspieszającą pauperyzacją szlachty, to jest inteligencja, która będzie też nie bez znaczenia w tym, jak się będzie kształtował nowoczesny polski naród już po powstaniu styczniowym. I ostatnia z grup, na które można zerknąć, aczkolwiek wtedy jeszcze zupełnie bez znaczenia politycznego, a to znaczenie będzie rosło znów w kolejnych latach i dekadach, to są robotnicy. Tak, pojawiają się robotnicy przemysłowi, oni się pojawiają w związku z powstawaniem nowych fabryk, pojawiają się w Warszawie, w Łodzi i w Zagłębiu, czy w okręgu łódzkim, może szerzej mówiąc, i w Zagłębiu Dąbrowskim. W roku 1855 robotników fabrycznych jest jakieś 60 tysięcy w Królestwie Polskim, więc jest ich mało. No, populacja Królestwa to jest około tam 5 milionów ludzi. Duża część, ogromna część tej populacji to ciągle są chłopi. 70% populacji żyje z rolnictwa. A w Królestwie Polskim wtedy jeszcze właściwie nie ma dużych miast. Są dwa duże miasta. Jedno to jest Warszawa. Warszawa u progu powstania styczniowego liczy 250 tysięcy ludzi. Drugie, następne co do wielkości miasta Królestwa Polskiego to jest Łódź, która liczy około 40 tysięcy ludzi. Poza tym właściwie na pewno nie ma miast powyżej 20 tysięcy ludzi, więc nie ma już dużych miast i to też się zmieni. A teraz co się dzieje wskutek powstania, przy okazji powstania, w związku z powstaniem, a w każdym razie w momencie, w którym powstanie się dzieje. Tutaj trochę się mieszają tak, efekty bezpośrednie powstania od zdarzeń przypadkowo historycznie z tym powstaniem powiązanych. Po pierwsze, bez wątpienia się kończy naród w tym modelu szlacheckim. Tak? Szlachta, duża część szlachty traci ekonomiczne podstawy bytu, przekształca się w inteligencję. Ten model narodu już się wyczerpuje, ale jednocześnie samo powstanie stanowi bagaż doświadczeń i idei, który się staje fundamentem nowoczesnego narodu, o czym Michał mówił. I właściwie potem wszystkie polskie ruchy polityczne, przynajmniej do odzyskania niepodległości, w jakiś sposób muszą się, czy te, które powstają w Królestwie Polskim, w jakiś sposób do powstania muszą się odnieść, albo krytycznie, albo afirmująco, ale w jakiś sposób się odnoszą, tak? Więc to powstanie jest w tym sensie konstytuujące do kształtowania się nowoczesnej polskiej polityki, już zupełnie innej niż ta polityka szlachecka, tak? Znaczy to już jest ta polityka narodowa, którą uprawia PPS, czy a narodowa demokracja to jest inna polityka. A po powstaniu styczniowym następuje cały szereg zmian, który radykalnie zmienia gospodarkę Królestwa Polskiego i można powiedzieć, że przy okazji powstania styczniowego Rosjanie niejako przez przypadek odkrywają, w jaki sposób Polaków w końcu zmienić i jakby zredukować problemy z nimi. Tak? Po powstaniu, jak popatrzymy sobie na Królestwo Polskie gdzieś tam, co było tutaj parę razy powiedziane gdzieś tam pewnie w latach 90. czy na początku XX wieku, to już jest społeczeństwo, które w dużym stopniu akceptuje to, że będzie mniejszością w ramach Wielkiego Imperium. Mniejszością bogatą, pewnie będzie mieszkało w jednej z najbogatszych, jednej z najbardziej rozwiniętych dzielnic Imperium, ale poza wąskimi grupami rewolucjonistów, Piłsudski, PPS, nie wiem, trochę pewnie Dmowski, który powoli jego poglądy się ewoluują, podlegają ewolucji, no to zasadniczo jakby dzięki tym razem dosyć udatnej polityce rosyjskiej z rosyjskiego punktu widzenia sytuacja, czy relacja Polaków do imperium się zmienia. Ale ta udatna polityka jest możliwa między innymi dlatego, że tutaj się dokonuje skok cywilizacyjny, tak? Czyli lata po powstaniu styczniowym, a zwłaszcza od lat 70. gdzieś sama Rosja, a w szczególności Królestwo Polskie w ramach Rosji wchodzi na ścieżkę bardzo szybkiego wzrostu gospodarczego. Ten wzrost gospodarczy przez 30 lat osiąga gdzieś mniej więcej poziom 6-7%, czyli to jest taki wzrost jak teraz w Chinach pewnie. Tak, żeby sobie wyobrazić. Więc tutaj zmiany, które się dokonują, są zmianami naprawdę radykalnymi, tak? Czyli ludzie na początku XX wieku żyją już w zupełnie innej sytuacji, w zupełnie innym świecie. To trudno pokazać, żeby sobie wyobrazić, jak te zmiany się dokonują, no to w 1910 roku a w miastach mieszka tam już około 30% populacji, nie 20%, a największe miasta Królestwa Polskiego, czyli Warszawa i Łódź, liczą odpowiednio 1 i 400-500 tysięcy mieszkańców, więc to są zupełnie inne miasta już, tak? To są miasta, które się radykalnie rozrastają, gwałtownie wzrastają rozmiary nowych klas społecznych przy jednoczesnym powolnym zanikaniu tych warstw starych, tak? Czyli mniej więcej 250-300 tysięcy ludzi wykonuje na początku XX wieku w Królestwie Polskim zawody, pracuje w zawodach inteligencji, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. A liczba robotników rośnie też kilkukrotnie. W wielkim przemyśle na początku XX wieku zatrudnionych jest tam 300-300 kilkadziesiąt tysięcy osób, więc ten wzrost jest gwałtowny, a przecież nie tylko wielki przemysł, tak? Znaczy jest jeszcze mnóstwo innych miejsc, gdzie tak naprawdę też są zawody robotnicze. Jeszcze jeden wskaźnik tego, jak rośnie, jak się zmienia sytuacja, jak rośnie zamożność, to jest to, że Polska przechodzi wtedy właśnie, czy Królestwo Polskie wtedy właśnie przechodzi przez przejście demograficzne. Po pierwsze zdecydowanie się wydłuża długość życia, a po drugie spada, to jest pierwszy moment, kiedy jest bardzo wyraźny spadek dzietności. Znaczy dzietność w Polsce spada mniej więcej 40 urodzeń na 1000 mieszkańców w okolicach powstania do mniej więcej 20 gdzieś przed pierwszą wojną światową. To nie z powodu wojny, tak? Znaczy tylko z powodu wzrostu zamożności. A jeszcze może to co warto powiedzieć na sam koniec, no to być może bardzo ważną rzeczą jest też to, że powstanie bardzo istotnie zmienia strategię szlachty, takie życiowe. A to, co Jerzy Jedlicki nazywa procesem wsiąkania drobnej szlachty w drobne mieszczaństwo, inteligencję i klasę robotniczą i ewolucję tej bogatszej szlachty w ziemiaństwo. To są dwa ważne procesy i dość ważne jest to, że w końcu szlachta na poważnie zaczyna się zajmować przedsiębiorczością. Tak? To związane jest pewnie z nowym sposobem myślenia, pozytywizmem, ale też w ogóle z końcem tego modelu gospodarki szlacheckiej. Przykładów jest dużo, ja podam króciutko dwa takie przykłady. Jeden to jest powstanie Nałęczowa, tak jak on wygląda dzisiaj. Lekarz, uczestnik powstania styczniowego, zesłaniec Nowicki, wraca do Polski, dzierżawi dobra, które kiedyś były dobrami małachowskich i tworzy tutaj nowoczesne uzdrowisko, adresowane do inteligencji tych warstw szlacheckich. Tak. Drugi to jest kariera zapomniana właściwie dzisiaj, stworzenie jednego z największych przedsiębiorstw stalowych w Rosji całej, finansowana w dużym stopniu przez pieniądze Zamojskiego. Rudzki tworzy firmę, która dzisiaj się nazywa Mostostal Warszawa, ale która wybudowała większość mostów z okresu Królestwa Polskiego na Wiśle i w ogóle wszędzie w Polsce. Więc tutaj się zaczyna ten rozwój ekonomiczny pchany przez przenoszenie się tych warstw elit do miast. Tylko trzeba pamiętać, że ten rozwój gospodarczy już w tym momencie jest w pełnej zależności od Rosji i powstanie styczniowe w pewnym sensie, bym powiedział, ostatecznie zamyka, czy ostatecznie domyka ten proces takiego rozpadu ziem Polski, w tym sensie, że integracja gospodarcza ziem Polski już jest jednoznacznie i w każdym zaborze powiązana te ziemie polskie są powiązane z imperiami zaborczymi. Tak? Znaczy to już bardzo szybko postępuje. W związku z czym w 1918 roku tak poważnym wyzwaniem staje się reintegracja gospodarcza ziem polskich. Przez te 40-50 lat to jest akurat we wszystkich zaborach, a w szczególności w pruskim i w rosyjskim to jest okres bardzo dynamicznego wzrostu gospodarczego, powiązanego z bardzo silną integracją gospodarczą ziem polskich z ziemiami tych mocarstw zaborczych. Potem powiązanie tego z powrotem okazuje się bardzo trudne i okazuje się właściwie wyzwaniem nierozwiązanym do końca aż do 1939 roku. Dziękuję.